O kurczę! Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Vintage Story. Trochę dziwny początek był, bo chyba coś tu wlazło. Kiedy robiłem miniaturkę. O tutaj. A więc tak. Powiem wprost, nic nie widzę. I w dzisiejszym odcinku też nie wiem. Zaraz, czy... Tak, ostatnio skończyliśmy na... O kurczę, ile tego tu jest. Ała. E, skończyliśmy na wytopie. O, właśnie. Wytopiliśmy... A, jeszcze gorące są. Może pod deszczem to zmaleje. E, ale tak. E, przetopiliśmy to, co mieliśmy przetopić. I teraz trzeba się szykować powoli na... Znaczy, czy mamy jeszcze miedź? Niby mamy. Ale potrzebujemy chyba dwie kostki miedzi, czy jedną? Do stworzenia piły. E, to pod H było. E, pi, piła, piła, piła z miedzi. E, nie pamiętam, czy tu szły dwie, czy tylko jedna kostka, czy, czy sztabka. Najwyżej, no, będzie trzeba pozbierać. Właśnie, będziemy, dzisiaj kopiemy miedź. O, już mam pomysł na dzisiejszy odcinek. Kopiemy miedź, widzowie. No i tak, y, kiedy tak w sumie noc będzie, bo chyba nie przespałem, to wiecie co, widzowie, widzimy się rano i idziemy kopać miedź. Witam was, widzowie, już o szóstej w grze. E, słyszałem wilka w nocy, czyli mamy dosyć ciekawe towarzystwo obok. Tam z lasu. Trzeba się rozejrzeć. O, nawet jest bardzo blisko ten wilk. Więc może to być dla nas problematyczne. To jest chyba nawet ten sam, przed którym uciekałem w poprzednim odcinku. Nie mam kamieni, żeby nim czymś rzucić. No, będę rzucał. No właśnie. O kurczę, ale skakał. Nie, pod którym? Pod... Kurczę, niepokoi mnie to, że on tak skacze. Dobra, został obity mocno. I sobie ucieka. Aha, jednak nie ucieka. Dobra. Trzeba zrobić dywersję. Yy, biegniemy. Aha, bo on będzie uciekał, on nie będzie z nami walczył. Trzeba było go... Kurczę, bo on teraz ucieknie tam, gdzie będzie bezpieczniejszy. Trzeba było go...
Do wody. Do wody go zmusiliśmy, żeby weszedł. Dobra. Dobra. Pokonany wilk. I teraz tylko weźmiemy z niego tłuszcz i takie... O, nawet sporo tłuszczu ma. I mięso. Zawsze coś do jedzenia. Co prawda pamiętam, że chyba miała młode, bo to właśnie była z młodymi. E, ale młodych jakoś nie ma. Ewidentnie pewnie będą gdzieś same wychowywane. Ajks. E, no. E, skóra nam nie jest chyba jakoś potrzebna na chwilę obecną. Możemy ją włożyć tutaj do magazynu. E, nie wiem, połóżmy tutaj skórę. E, miedź, znaczy tłuszcz nam będzie potrzebny, tylko nie mamy miejsca na ten tłuszcz. E, trzeba zdobyć właśnie dzisiaj, widzowie, te więcej skrzynek trzeba porobić. Mamy kość. No. E, mamy kilof. Aha. No to mamy drugi kilof. I młot. No to wiecie co, ja pójdę pozbierać jeszcze trochę trzciny i zrobimy więcej tych yy, skrzynek. Znaczy koszy wiklinowych. Tu i tutaj tak. To chowamy, to chowamy, to chowamy. Czy się nic nam nie popsuje? Chyba nie. Yy, to bym schował. Ziemię to... Mięso można podgrzać. Yy, i, I to tutaj. Dobra widzowie, teraz ruszymy na miedź. Tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie ją widziałem. Wiem, że tam gdzieś była miedź. Ale też gdzieś tam powinna być. I tam. Wiecie co widzowie, ja tam ruszę. Miejsce z miedzią powinienem łatwo odróżnić, bo budowałem takie wielkie, takie wieżyczki z ziemi czy z czegoś tam. Więc powinienem to zauważyć. Nie pamiętam tylko, czy tutaj to było. Jeżeli tego tutaj nie było, no to najwyżej się zawrócę i pójdę w inną stronę. Tylko wejdę na wyższy punkt, żeby... Nie, to jest budynek. Wiecie co, ja chyba się zawrócę i poszukam w innym miejscu, bo podejrzewam, że to może mi się pomyliły kierunki. Tam na pewno jest miedź. A czy tutaj jest, to nie pamiętam. Idziemy dalej. Tam, gdzie wiem, że jest, na pewno.
Chyba. Chyba jest. Bo ja te odcinki robię z oczywiście, widzowie, z jakimiś przerwami, to ja nie pamiętam, gdzie co jest. Taki minus nagrywania filmów w takim formacie, jakim ja to robię. O, grzyby. Ile grzybów. Można je po drodze pozbierać. Tam na pewno było więcej miedzi. Zaznaczonej przynajmniej. O, jest właśnie. O, o wilku mowa. Weźmy to już zbierzmy, bo wykopiemy całą miedź. Przy okazji będzie czym się podsadzić i wyjść stamtąd. Yy, skała. Schodzimy. Kopiemy. Mamy średniej jakości. Dobra, kopiemy teraz tylko. Um, Okej. <clears throat> Okay. Wydostałem się z tego zapadliska. Trzeba być ostrożniejszym. Prawie się nam tu umarło. E, wykopmy sobie to. I tutaj była miedź. E, I będzie trzeba już stąd sobie pójść. Dobra, już chyba nic nie było. Uuu, bogatej, bogata jakaś ruda. Ale dobra, wydostańmy się teraz stąd.
Uś, dzik. Jeszcze dzik mnie tam zaczął bić. E. Dobra, widzowie. Będziemy musieli się wycofać, już wracać do bazy, bo no nasza postać jest w złej kondycji. Chyba jedno uderzenie i umiera. O kury. Więc trzeba być ostrożny. I wracamy. Tylko pamiętać o tym, że jeszcze grzyby gdzieś tam po drodze były. A ten kamień łukowy też można wyrzucić, bo nam nie będzie potrzebny. O. Znaczy, to możemy wyrzucić. Co zrobiłem? Aha. E, to możemy zostawić, to zostawmy sobie na razie. Weźmy sobie buraki. Rzepę, nie buraki. Tam coś jest? Nie. O, tutaj coś. Zjedzone przez inne stworzenie. Miejmy nadzieję, że nic groźnego to nie było. Zjemy sobie rzepę taką samą. A z grzybów zrobimy sobie jakąś grzybową czy coś. A w następnym odcinku... A nie, bo będzie trzeba sporo tej miedzi pozbierać. Nie zrobimy piły, bo jeszcze trzeba zrobić kowadło. No właśnie. To będzie sporo robienia tu jest przy tej, w tej grze. Bardziej to na live jest. By bardzo dobrze to szło. Albo bardzo zmontowane, by to mogło bardzo też fajnie przejść. Ale no. Dobra, widzowie, dotarliśmy do naszego, do naszej bazy. Można tylko troszeczkę dorzucić. Będzie trzeba pozbierać drzewo, bo się nam już skończyło. Tylko rozpalę ognisko. Płonie, ok. No i dojedzmy sobie zupę. Tam jeszcze mamy jej sporo, więc to co pozbieraliśmy, to możemy sobie ten... Y, y, tu nie ma. To się za ile zepsuje? To się zgnije, z-, jutro to zgnije. Dobra, to będzie trzeba to ogarnąć. Mm. Tych łupniów nie potrzebujemy. Y, nie wiem, czy się zmieszczą nam w skrzynce. Mamy za małą... Trzeba więcej jeszcze tych, y, nie skrzynek, tylko koszy. Łupnie wyrzucimy, bo na razie nie są nam potrzebne. Y, I tak, trzeba zrobić nie kosze już, tylko te gliniane dzbany. Ale to już się tym zajmę później. Więc widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zdobyliśmy sporo miedzi. Nawet to możemy... Nawet zaryzykuję i to porozbijam, żeby mieć sto dwa, sto sześć. Jeszcze tutaj mamy dwadzieścia, no to jak to sobie podzielimy. Źle to zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć sztabek będziemy mieć. Ale to nadal za mało na to, co na co musimy ten. Więc na razie to połóżmy. Weźmy młot. No i co, widzowie? Ja w dzisiejszym odcinku z wami się pożegnam. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!